Coś mi to kurwa źle gra.
To dawaj tak, żeby dobrze grało. A mi brzuch rośnie.
O, już żem się pomylił.
Nie mogę jej znaleźć teraz.
Oj, ty kuźwa.
Nie mogę jej znaleźć. Ej. Nie mogę jej...
Az, nie szaz.
Oj kur... Sorry, przepraszam.
Ja pierdzielę.
Ej, co?
La, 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 la.
<laughs>
Ale nie... Spójrz, co się dzieje. No nie mogę.
No dobrze, patrz ile już masz. Bo tutaj jest małe ten, by trzeba było tam iść wyżej, wiesz? Możemy tam podejść wyżej, tam gdzie żeśmy... Tararara. Dobrze ci idzie. Musiałabyś tam dalej iść, tam musiałabyś iść. Albo tutaj, jak żeśmy z góry schodzili, wiesz? Też tak myślę. Bo Daniel już usmażył swoje.
A maluch też słucha. <laughs> Podaj mi, Daniel, tą drugą, to też będę ją trzymać. No, dawaj tą drugą. Dobra.
Pierdziele. Spójrz, jak morze słodko wzdycha. Szafirowy urok.
Dobrze, dobrze. Na, na, na. O, doszło trochę drzewka, przyszło drzewko, przyszło drzewko.
No i teraz co?
Kropelce, jeszcze po kropelce, póki wino jest w butelce. Jeszcze po kropelce, jeszcze po kropelce, póki wino jest w butelce. Pijmy aż do rana i śpiewajmy dana, dana. <laughs>
O kuźwa.
No.
Na jednego.
A teraz idziemy wódkę pić.
Będziemy chyba wino pić.
I teraz idziemy.
Idziemy na jednego. I teraz będziemy wino pić. Malinowe. I tra la la. Dajesz, daj. Nie przerywamy, nie przerywamy.
Nie przerywamy, bo teraz na jednego.
Nie. Nie przerywamy, bo ja już tutaj myślę, gdzie to postawić. Dobrze wyglądam, Dorka? A nie, ja muszę wino, ja wino, ja wino. <laughs> Czekaj. Gdzie jest butelka?
Kto ci kazał wino brać?
Nikt mi nie kazał, ja nie mam, nie, nic, nic. Graj, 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 graj.
No, no.
Tararararararam. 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 A ja nie chcę czekolady, chcę, by miłość dał mi ktoś.
A ja nie chcę.
Chcę, by zabrał mnie od mamy, bo słodyczy mam już dość. A ja nie chcę czekolady, chcę, by miłość dał mi ktoś. Chcę, by zabrał mnie od mamy, bo słodyczy mam już dość. Teraz to będziemy mieli ognicho.
Czekolady, chcę, by miłość dał mi ktoś, chcę, by zabrał mnie od mamy, bo słodyczy mam już dość. A ja nie chcę czekolady, chcę, by miłość dał mi ktoś, chcę, by zabrał mnie od mamy, bo słodyczy mam już dość. A czekaj, a teraz akurat pan Stasiu śpiewał to. Yy, całować nie jest grzech, jak to się zaczyna? Na skraju... Sam Pan Bóg nam to dał. Po to nam usta dał, by każdy całował.
Oto nam usta dał. Całować to nie grzech. Sam Pan Bóg nam to rzekł.
Muszę zobaczyć, czy się nagrywa.
Oto nam usta dał.
Wszystko jest, gitara.
Całować. W cieniu rajskiego drzewa, pośród kwitnących zbóż, siedziała sobie Ewa, a przy niej anioł stróż.
Skiego drzewa siedziała sobie Ewa, a przy niej anioł stróż.
Strącał jej muszki z czoła, zadawał sobie trud,
Strącał jej muszki z czoła, a wtem nieszczęsna pszczoła
nieszczęsna pszczoła kładła na ustach miód, całować to nie grzech.
grzech. Sam Pan Bóg nam to rzekł, po to nam usta dał, by każdy całował. <laughs> Ja muszę mieć buzię po tym, po jagodach, nie?
Złożyła miód na ustach i uleciała w dal. Adama namówiła, by jej całusa dał.
Ale fajne, patrz.
I stało się niestety z Adamem pierwszy raz.
Takie masz na włosach. Ale fajne. <laughs>
I odtąd wszystkie kobiety całuje każdy z nas, całować to nie grzech.
Wszystkie kobiety, patrz, to nie grzech, bo to nam usta dał, by każdy całował. Co my tam jeszcze mamy za piosenki?
Tak, co jeszcze jest? Bystra woda, bystra woda.
Usta słodkie jak miód.
O to, to, dajesz, dajesz.
I dziś musisz mi dać. I usta słodkie jak miód. O daj, o daj, o daj. Kwitnie miesiąc maj. O daj, o daj, o daj. Niech kwitnie miesiąc maj. La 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 la.
La, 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 la.
La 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 la.
Trararaj.
Słaby mam ten akordeon, to nie ten, na tamtym.
Nie ten, nie ten dźwięk, nie?
Nie, nie, dźwięk jest dobry, tylko że jest nie to. Na tym swoim to bym, wiesz, to bym dawał ostro, a tutaj to.
Dawał, nie?
Gdzie mam swoje piwo?
Tutaj chyba.
A tu grzeje się.
Ej, bystra woda, bystra wodyczka, pytało dziewce Janicka.
<laughs>
Hej, lesie ciemny, w wirsku zielony, kaj mój Janicek
No, słuchaj, mogę ci sprzedać.
Za ile?
A no, ile byś dał?
łomilony. Hej, lesie ciemny,
Może sto złotych?
To jest sto złotych, chłopie, to za sto złotych to chłop na jajka nie chce skoczyć.
w wirsku zielony, kaj mój Janicek
<laughs>
Ta.
umilony.
A wciąż silnik jest, czy nie ma?
To znaczy silnik masz w nogach.
No, silnik masz w nogach, synu.
No.
Coś ja tutaj nie widzę czegoś, żeby mogło to pchać.
Czekaj, ja muszę to pokazać, ja to muszę pokazać.
No ale słuchaj, Daniel, przecież silnik jest zawsze z przodu, a nie z tyłu. Gdzie ty zaglądasz? Tu jest ten bagażnik, a nie silnik.
Ta, bagażnik także na wylot.
No, no to, to jak? Z przodu jest silnik zawsze.
Ta, z przodu, jak maluchy zawsze jest z tyłu.
Jak maluchę. No maluch, ale co akumulator?
Przecież z przodu jest akumulator, co nie?
No gdzie widziałeś samochód, żeby był silnik z tyłu?
Porsche.
<laughs> Jeszcze gorsze.
Jeszcze gorsze.
Pająk tutaj wyskoczy, tak, tak upierdzielę, że...
Nie, tu było dwa silniki. Był jeden z przodu, jeden z tyłu. Jak się jeden zepsuł, to drugi
Tak, to się przełączało na drugi.
przełączało się na drugi, on zawsze jechał.
To masz takie historie, że o...
<laughs> To są...
Aż, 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 aż się chce wierzyć, nie?
No, ale wiesz, no, to była, wiesz, teraz już tak nie robią, bo teraz już nie mają pomysłów, ale kiedyś tak było.
A tak, aż się chce wierzyć. No.
Tak, bo słuchaj, patrzali z przodu, kurwa, no nie ma silnika, z tyłu poszli. No z tyłu był, no ale z przodu później założyli, no i wiesz, no.
No. No i tak po prostu było, no.
I tak po prostu było, no.
Tak byś chciał, nie?
Zapytaj się taty, jak przyszedł kiedyś z pracy i rower stał pod domem, nie jego, no. Jak to było?
No i mówi, kurwa, ktoś podpierdolił rower.
Także, także są takie historie, synu, to są historie nie z tej, wiesz, nie z tej planety, no.
No. Nie, nie rusz, bo jeszcze urwiesz coś, kurwa.
Jeszcze urwiesz co, a to drogo kosztuje, synu.
Co ty, to jest zabytek, chłopie, że teraz wiesz ile kasy za to dostanę?
Za... No.
Tak, za takie coś nawet silnika nie ma, nie chodzi.
No to nie...
Silnik mam w garażu.
Silnik jest.
Jeżeli ktoś nie podpierdoli.
Zależy który, jeden z przodu, drugi z tyłu, no to zależy, o który będą chcieli, bo to też nie odda się za darmo, wiesz, to musi
No.
Wy te tacy, kurde...
być, to się będzie trzeba pytać, czy, czy ma być ten z przodu.
Daniel, nawet mam trzy skrzynie biegów od tego, bo to jak chcesz, to trzy możesz założyć.
No. Z tego to
Tutaj masz...
Tata, oni nie tutaj podpierdzielają, widzisz?
możesz mieć Porsche, to Porsche to przy tym to jest pikuś.
Nie, to jest pikuś tam, co ty?
Tak. Jak tata mówił, że tutaj się mieści, kurde, silnik od Porsche Boxera.
No. Szkoda, że krzaki zarosły, bo nie widać gór.
Roślinę zostawiłeś w środku!
<laughs> Co?
Roślinę zostawiłeś w środku.
No bo to jest specjalne, to tam rośnie wszystko, kochany.
Tak byś chciała.
<laughs>
Patrz, nawet drzwi takie dobre, a się kuźwa nie otwierają.
Ale wejść można. Człowieku, ja tym jeździłam, bez prawa jazdy.
No, ja też bym mógł. Aby działało?
Też byś... Działało. Nawet nie miałam powietrza w oponach i jechałam. Dopiero się zorientowałam na górze.
No i co, było trochę?
Dobra, ba- bateria mi pada. Piszę, że już mam dziesięć procent, także będę musiała...
No to i co, podładuj się.
Gdzie? Jak już słońca nie ma.
W dupie.
Ta, też tak myślę, że to by było najlepsze. A ja będę za chwilę, za chwilę będę wyciągać karty, karty, karty. I takie, i takie, i takie. I dzisiaj trochę będę szamańskie moje rzeczy. W ciszy i spokoju. Aż do końca. Nie opuszczę cię. Aż do końca dni.
Będziesz kochał mnie aż do końca dni, tak jak obiecałaś mi to dziś.
Aż do końca dni. Gdzieś ciągnik słychać, gdzieś jedzie ciągnik. O, właściwie to mogę wyjść tam, właśnie. Bo już nie mam baterii niestety, kochani. Nie mam baterii, także nie mogę, nie mogę, no. Gdzieś słychać ciągnik. Słychać. O, teraz widać. Teraz widać.
O, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam.
Gdzie go widzisz?
Tam przyjeżdżał, to, na, to chyba doszli nie do nas.
Aha. Szkoda, że mam ten baterię już wyczerpaną. No. Zaraz się będzie ten tegować. Ale zobacz, ile tutaj świerszczy. Na Chorwację nie trzeba było jechać, ale tu świerszczy. Jeszcze bardziej tu je słychać niż tam je było słychać. O, malinki. Mamy malinki. Malinki, malinki, malinki. Ja już się dzisiaj tyle najadłam tych malinek, że wow. No dobra, kochani, pozdrawiam was wszystkich. Miło spędzamy czas. Pamiętajcie, że jesteście wszyscy szczęściarzami, że możecie sobie, tak jak widzicie z naszej podróży, wszędzie znaleźć to swoje, ten swój azyl, to swoje miejsce, gdzie moglibyście odpocząć. Nie ma znaczenia, czy ty jesteś na Chorwacji, nad wodą, czy ty jesteś w lesie, czy ty jesteś nad rzeką, czy nad jeziorem, w górach, gdziekolwiek byś nie był, zawsze możesz znaleźć. I, i dlatego wam transmituję to bardzo często teraz, co robimy na tym naszym urlopie, żebyście zrozumieli to, że nie ma znaczenia, czy, czy ty jesteś tam, czy ty jesteś tu. Byliśmy na Chorwacji, no tam nam się znudziło. Stwierdziliśmy, że wolimy porozmawiać z ludźmi, spędzić z nimi trochę czasu i, i, i w taki sposób spędzić ten czas.
I, I tak jak widać, można posiedzieć, zrobić sobie ognisko, tak jak myśmy zrobili. E, I na akordeonie pograć, i pośmiać się, i porozmawiać, jak byliśmy u Państwa Jędrzejowskich, których bardzo pozdrawiam i dziękuję za naprawdę cudowny czas, e, wspaniały, który na pewno nie zapomnę do końca swoich dni. E, wszystkich Was pozdrawiam, bardzo Was kochamy naprawdę i, i, i dziękujemy Wam za wszystko. Byliśmy u Jacka, który również ma bardzo fajną rodzinkę, mieszka w cudownym, pięknym miejscu, na końcu świata też. I również mieliśmy ognisko i, i, i fajnie spędziliśmy ten czas, także można, można, można wszędzie spędzić ten czas i nie trzeba naprawdę nie wiadomo czego. Trzeba się po prostu cieszyć tym, co aktualnie się ma. I najważniejsze jest to, żeby właśnie kochać ludzi, rozmawiać z nimi, bo dzisiaj są, a jutro ich może nie być. Także z takiego urokliwego miejsca od nas tutaj z Ochotnicy e, pozdrawiamy z Podgorca i życzymy wszystkim dużo, dużo szczęścia, radości i wszystkiego, co, co najlepsze. I, i kochajcie siebie, kochajcie wszystkich. I pamiętajcie, że jesteście szczęściarzami. To mówię ja, kolorowa Justysia. <laughs> I pozdrawiam Was. Macham was, wam swoimi rączkami po jagodach, bo się ich wyjadłam. Do usłyszenia.